Przechodzimy do punktu szóstego. Apel do Agencji Mienia Wojskowego w sprawie modernizacji lub przekazania na własność gminy ulicy Anieli Krzywoń w Nowej Dębie. Proszę o odczytanie apelu.
Apel Rady Miejskiej w Nowej Dębie w sprawie podjęcia działań w zakresie modernizacji lub przekazania na własność gminy Nowa Dęba ulicy Anieli Krzywoń. Na podstawie artykułu 24 ustawy 2 punktu 4 uchwały nr 54/524/2018 Rady Miejskiej w Nowej Dębie z dnia 18 października 2018 roku w sprawie uchwalenia statusu gminy Nowa Dęba, Dziennik Urzędowy Województwa Podkarpackiego z 2018 roku, pozycja 4567, Rada Miejska w Nowej Dębie. Punkt pierwszy. Zwraca się z apelem o podjęcie działań w zakresie modernizacji lub przekazania na własność gminy Nowa Dęba działek ewidencyjnych o numerach 652/4, 652/6 i 654/1 zlokalizowanych przy ulicy Anieli Krzywoń, stanowiących drogę dojazdową. Przedmiotowe nieruchomości użytkowane są przez mieszkańców budynków położonych przy ulicy Anieli Krzywoń, jak również żołnierzy, pracowników cywilnych wojska, a podczas ćwiczeń wojskowych z tej drogi korzystają również nasi sojusznicy. Podjęcie działań w tym zakresie uzasadnione jest także ze względu na zaplanowane powiększenie nowodębskiego poligonu, który ponownie będzie drugim co do wielkości poligonem w Polsce. Droga ta ze względu na stan techniczny wymaga niezwłocznego podjęcia prac remontowych i modernizacyjnych, w tym także jej odwodnienia. W przypadku niepodjęcia działań przez zarządcę nieruchomości Rada Miejska w Nowej Dębie wnosi o ich przekazanie na własność gminy Nowa Dęba. Punkt drugi. Apel wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo. Proszę przewodniczącego komisji o opinię na temat apelu.
Komisja pozytywnie zaopiniowała apel do agencji.
Dziękuję bardzo. Przejdziemy do głosowania. Kto z radnych jest za przyjęciem apelu? Apel przyjęty jednogłośnie. Dziękuję bardzo.